Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Patrząc na naturę, możemy się wiele nauczyć. Tak jak tutaj widzimy ten krzak, który ma wiele kwiatów, wiele gałęzi, ale tak naprawdę wszyscy wiemy, że to jest jeden krzak, który daje takie piękne kwiaty. Krzak, który tworzy jedność, który ma jeden wspólny korzeń, z którego czerpie swoją siłę. No i właśnie, możemy powiedzieć, że w jedności siła. I to jest właśnie, co Chrystus dzisiaj mówi w swojej modlitwie. On prosi Ojca o to, abyśmy stanowili jedno. Abyśmy stanowili jedność, aby świat poznał, że On został posłany przez Ojca. Żeby poznali Boga, potrzebna jest jedność. No ale właśnie, nie jesteśmy w stanie sami stworzyć tej jedności. Potrzebujemy coś, w czym możemy trwać. Potrzebujemy właśnie takiego korzenia, z którego możemy czerpać siłę. I to Chrystus też mówi nam w Ewangelii, w Ewangelii właśnie świętego Jana, że On jest krzewem winnym, my latoroślami. Może właśnie On jest tym też korzeniem, w którym mamy trwać. Z Niego czerpiemy naszą siłę. Jeżeli będziemy wszyscy trwać w Chrystusie, to będziemy tworzyli jedność. I w tym wszystkim na pewno też jest ważne przebaczanie. Jeżeli nie nauczymy się przebaczać jeden drugiemu, to nigdy nie będziemy w stanie żyć razem. Muszy, musimy nauczyć się przebaczać sobie, przebaczać drugiemu człowiekowi. To jest warunek, bez którego też jedności nie może być. Chrystus przebaczył nam nasze grzechy i zaprasza nas do jedności z Nim. Teraz naszym zadaniem jest wybaczać. Zrozumieć, że każdy jest słaby, również my jesteśmy słabi i potrzebujemy przebaczenia. I wszyscy inni, którzy żyją obok mnie, to nie są ludzie doskonali. Są też ludzie, którzy potrzebują przebaczenia. Kiedy nauczymy się przebaczać, wtedy będziemy też tą jedną tworzyć. A jak się uczymy przebaczać? Właśnie będąc z Chrystusem. Uczymy się przebaczania od Niego. I wtedy trwamy w Nim i tworzymy jedność. I wtedy ludzie poznają miłość Boga. Wtedy Boga naprawdę poznają, kim On jest. Więc dzisiaj może to jest czas, żebyś komuś przebaczył. Coś, co jeszcze może zostało do przebaczenia. Może dzisiaj zrobiłeś coś głupiego i to jest właśnie czas, żeby, żeby przebaczyć. Więc dzisiaj Chrystus zaprasza nas do jedności. Trwaj w Nim. Poproś Go o siłę, o łaskę do tego, żeby trwać w Nim i poproś o łaskę tego, do tego, aby móc wybaczyć. I dzisiaj niech to będzie dzień przebaczania, abyśmy tworzyli jedno i przynosili takie piękne owoce, takie piękne kwiaty, jak ten krzak. Pięknego dnia. Z Bogiem!